Hej kochani, niedawno zrobiłam porządki w mojej szafie i stwierdziłam, że z tej okazji nagram film, w którym pokazuję wam ciuchy, które będą na sprzedaż na moim Vinted. No, zrobiłam naprawdę ogromne porządki, mam dwa wory ubrań do sprzedaży. Będę wam wszystko po kolei pokazywać. Przed tym pamiętajcie o łapce w górze, subskrypcji oraz dzwonku, być na bieżąco i lecimy z filmem. Tak a propos, patrzcie, jakie jest ładne niebo. Tam jeszcze słońce właśnie zachodzi. No przepięknie. Ja nagrywam ten film w piątek, skończyłam lekcję dwunasta trzydzieści. Ogarnęłam się naprawdę bardzo szybko, w jakieś piętnaście minut. E, szybki make-up, ubrałam się, mogę wam sobie pokazać w lustrze, co się ubrałam. W bluzę dwa tysiące pięć i w takie dzwony. Oj, to szafka nie zamknięta. Takie dzwony. A tam z tyłu właśnie są wory z ciuchami. Dobra, idę po statyw do drugiego pokoju. Usiądę sobie na spokojnie, będę pokazywać, bo tego jest dość sporo. Ok, jestem gotowa. Pierwszy wór. Dobra, wyciągamy. Powiem wam, że niektóre rzeczy z tych worków są nowe i w ogóle nosiłam je bardzo mało razy, serio. Tutaj będę mówiła po kolei. I niedługo te wszystkie ciuchy będą u mnie na Vinted. Na, na Vinted się nazywam amelie kropka yt, tak samo jak na Instagramie, wbijajcie. No i pierwszą rzeczą są takie spodnie. Te spodnie mają wysoki stan. E, i mają rozszerzone nogawki. I one są już dla mnie za krótkie i zresztą ja, to już nie jest mój styl tak naprawdę. I do tego one są tak jakby troszkę są podobne do skinny jeans, tylko po prostu mają rozszerzone nogawki. E, ja je kupiłam za dziewięćdziesiąt złotych w Stradivariusie. E, nosiłam je max pięć razy, serio, bardzo mało. E, a fajne spodnie, tylko po prostu tak jak mówię, to już nie mój styl. Lecimy dalej. Następnie mam takie fajne spodnie. Już wam pokazuję, tylko zapnę guzik. One są skórzane i naprawdę są przepiękne, ale one są już dla mnie za krótkie. E, tak samo to są bardziej takie skinny jeans i mają rozszerzone nogawki. Bardzo są ładne, serio, ja bym je nadal nosiła, gdyby nie było na mnie za krótkie. Mm, one są z H i M-u, to jest roz-, rozmiar trzydzieści sześć. Tamten to był, już wam mówię, trzydzieści cztery bodajże. Nie, też trzydzieści sześć, okej. Ej, to dlaczego są one za krótkie? <laughs> No dobra. E, I są przepiękne, z tyłu nie mają kieszonek. No i sobie zobaczycie, za ile sprzedam, bo ja do końca nie wiem. Ale są prześliczne.
Następnie mam takie spodnie, to były moje ulubione spodnie, mam je rok. Nie, za dwa miesiące będzie rok. No, w nich byłam już więcej razy, bo naprawdę moje ulubione, jedne z moich ulubionych, to są takie spodnie balon, chyba tak się nazywa. One są takie mega szerokie, ale super wyglądają, tylko że szkoda, że nie mają rozszerzonych nogawek. Tylko nogawki mają takie zwykłe, ale są mega szerokie, ale super wyglądają na zdjęciach, serio, może widzieliście nawet e, u mnie na Instagramie. A, i wiem, dlaczego je sprzedaję, bo e, no w talii już są na mnie za wąskie. I to jest rozmiar trzydzieści cztery. No, bardzo ładne są i mega wygodne. Lecimy dalej. Tutaj mamy takie typowo skinny jeans. Eee, moim zdaniem bardzo ładne spodnie, tylko może nogawki. Okej. Okay. Tak się prezentują. One są w ogóle już na mnie za małe, serio, są takie wąskie. To jest rozmiar trzydzieści sześć, ale no niestety są na mnie za małe. Też nie byłam w nich jakoś wiele razy. To je, e, i one są z Tily Weijl. Tamte były z... Te skórzane były z H i M-u, a tamte kolejne to były z Bershki. A to z Tily Weijl, chyba tak się czyta, nie wiem, jak się czyta tą markę. Ale no bardzo fajne spodnie, szkoda, że są na mnie za małe. Zresztą z drugiej strony ja też nie noszę skinny jeans, tylko tak bardziej szerokie, chyba że ewentualnie dzwony. Albo flare jeans. Dobra, lecimy dalej. E, też spodnie. To jest, to są te same spodnie, co były na początku samym, tylko one mają inny kolor. Te z Ted Stradivariusa. Też są bardzo ładne. E, I też są wygodne, tylko właśnie tak jak mówię, one są już na mnie za krótkie niestety. Ale fajne spodnie. Next. I tutaj mamy też jedne z moich ulubionych. Jakby one są naprawdę przekozackie, wygoda mega. One są z Bershki. Takie w kratkę. E, jakby nie są one, nie są skinny jeans, one są bardziej szerokie, są z takiego materiału. Mm, i nogawki nie mają szerokich, ale naprawdę fajnie wyglądają. Mi się mega dobrze sprawowały te spodnie. I ogólnie te, żadne spodnie nie mają wady, w coś, w sensie też wszystkie ciuchy są zadbane. Um, I teraz kolejny wór, to już nic nie mam. Uwaga. Tutaj mam tylko bluzę e, Mosquito, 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 nie mam pojęcia, jak się czyta tą firmę, ale ja tą bluzę dostałam, ja w niej nie chodzę, tak szczerze, mam mnóstwo bluz i stwierdziłam, że się trochę jej pozbędę. E, jest bardzo ładna, ja sprzedam ją w sumie za niską cenę. I fajne jest to, że ona jest bawełniana i mega w niej jest ciepło, serio. I to jest rozmiar S M. No powiem wam, że jest taka idealna i ma bardzo ładny kolor.
Następnie mamy taką bluzę. To jest taki turkus bardziej. Zielonawy turkus. E, z przodu nic nie ma, ale to też jest Mosquito. Albo Mosquito, nie wiem. E, I z tyłu właśnie ma ten napis Mosquito. Ja w niej byłam ani razu, ani w tamtej w sumie. Nie byłam w nich ani razu. E, ale jakby one są ocieplane i to jest mega fajne. Patrzcie, ma taki polar. Chyba to jest polar. Lecimy dalej. Tutaj mamy top, to jest Mosquito. Albo Mosquito. E, tak się prezentuje. Ja w nim byłam raz, może raz, serio. E, to jest rozmiar S i jest bardzo ładny. W sensie ma bardzo ładne kolorki, ale mm, już do mnie nie pasuje. Ja już nie noszę takich pastelowych rzeczy, ale bardzo mi się podoba ogólnie. E, i to jest taka koszulka, no ja ją mega lubię, serio. W sensie, mm, jak to powiedzieć, ona jest dla mnie za wąska. To jest taki materiał, bardzo mi ciężko określić, jaki to jest materiał, może poszukam na metce. Nie mam pojęcia, jaki to jest materiał. <laughs> Ciężko mi określić, ale ona jest dla mnie za wąska, jest bardzo ładna. Kupiłam ją w Sinsayu i byłam też w niej raz. Następnie mamy em, taką bluzkę. W niej już byłam więcej razy, bo bardzo jest ładna. Ma fajny brązowy kolor. Taki czekoladowy. W kamerze wygląda inaczej. To jest rozmiar X S i też ją kupiłam w Sinsayu. Sprzedaję ją, bo ja już takich rzeczy nie noszę, ale jest naprawdę bardzo ładna, nie ma wad. Tutaj mamy taki sweterek z Sinsaya. No co prawda jest pogięty, ale jest naprawdę bardzo ładny, jak się go wyprasuje. To jest dobry materiał, w kamerze wygląda, jakby to była taka szmatka, ale tak nie jest. To jest rozmiar X S i on jest z Diverse. I byłam w nim tak, nie wiem, max cztery pięć razy. Lecimy dalej. Tutaj mamy taki półgolf. Ja kochałam ten półgolf, w sensie, no często w nim chodziłam akurat, ale też jest w idealnym stanie. Też jest na mnie za wąski, ale jest naprawdę bardzo ładny. To jest rozmiar S. Może nie za wąski, tak taki... No nie wiem, nie fituje mi do niczego tak samo. Eee, on jest z Bershki. Naprawdę bardzo ładny ma kolor. Następnie mamy taką bluzę. Ona jest z Tyli, Tyla, Tyla, Styla? Chyba tak. Też ją dostałam z współpracy i no nie, nie widzi mi się w ogóle ta bluza. E, jakby jest git, to jest taki bardziej top i w ogóle git, ale jakby ja nie mam do czego jej ubrać. Ale ma bardzo ładny kolor, taki mm, pudrowy niebieski.
Następnie mam taką koszulkę z Young Stars. Też ją dostałam, nie byłam w niej ani razu. Nie, no byłam raz. Raz byłam na sesji, bo musiałam sobie zrobić w niej zdjęcie. E, no jest ładna, ja ją serio sprzedam za bardzo mało. No nie wiem jeszcze ile, ale no sprzedam ją za niewiele pieniędzy. Na rękawach jeszcze ma takie kreski, chyba tak to na- mogę nazwać. I jest git, serio jest git, jak ktoś jest fanem tam Young, Young Stars, no to mega fajnie. Em, kolejna rzecz, w której nie byłam ani razu, też ją dostałam ze współprac. E, to jest taka koszulka z taką postacią, ona jest niewyprostowana, wiem, <laughs> ja ją wyprostuję do zdjęć. E, ona jest z firmy Modakawa, e, ta firma jest chińska, ale naprawdę dobry materiał jak na, tak, jak na chińszczyznę. E, no i fajny obrazek, w sensie jakby ja mogę w niej, cho- mogę w niej chodzić, ale serio, ja chci- ja chciałam się pozbyć ciuchów, w których w ogóle nie chodzę, ponieważ i tak mam już za dużo ciuchów. Em, następnie, a to jest ostatnia rzecz, właśnie nie wiem, czy będę już sprzedawać, bo taka trochę szmatka z tego. <laughs> Ale może akurat ktoś kupi, ale to jest taka koszulka z Pepco. Ja ją farbowałam farbkami, jakby, no, nie widać pr- prawie w ogóle, ale jest pofarbowana tak delikatnie, może ją kojarzycie. E, z odcinka, jak pofarbowałam ubrania, no jakby mega wygodna i mega ładna, ale nie, nie mój styl. No i w tych dwóch worach już nic nie mam. Ja już będę kończyć ten film. Pamiętajcie, żeby zaglądać właśnie na tego mojego Vinted Amelie kropka yt, tam niedługo e, sprzedam te ciuchy, wpadną. E, pamiętajcie o łapce w górze, subskrypcji oraz dzwonku być na bieżąco. Tu macie mojego Instagrama amelie kropka yt, TikToka amelie kropka i ogólnie bądźcie na bieżąco, pamiętajcie o subskrypcji oraz dzwonku. No i do zobaczenia w następnym filmie. Pa pa! Buziaki!